Dobra.
Kłamstwo za kłamstwem. Ja jak słucham tego Cage'a, to słuchaj, wszystko co on mówi, to jest kłamstwo. Żadnej propozycji od Wojtka Goli nie dostałam. Nie było żadnego telefonu od Wojtka Goli. Jak miałam operację, to przed operacją rozmawialiśmy z Krzysztofem Rozparą. Z Wojtkiem Golą nie rozmawialiśmy ani razu w tej sprawie. To jest kłamstwo. Specjalnie zadzwoniłam przed planowaniem operacji, żeby dopytać się w końcu, czy będzie jakaś walka. Dostaliśmy informację, że koniec grudnia, początek marca. No to zrobiłam operację. Dlaczego on ściemnia publicznie, że Wojtek Gola do mnie dzwonił? To jest kłamstwo. Po pierwsze, wysłuchajcie uważnie. Ja w wywiadzie dla Fight Sportu powiedziałam, że nie dostałam oświadczenia o odebraniu mi mistrza, tytułu mistrza. Jak mam oddać pas, jak oficjalnie jestem jeszcze ich mistrzem? Nie dostałam żadnego takiego oświadczenia. Straszyli mnie tylko pismami prawniczymi o odbiór pasa, do którego nie mieli podstaw. Nie mieli podstaw w ogóle prawnych odebrać mi tego pasa. To jak go miałam oddać? Najpierw oświadczenie, że już nie jestem ich mistrzem, a potem sobie zabierajcie pas. Więc to są jakieś kolejne kłamstwa.
Czekajcie, które to było? To chyba było to.
Jeśli chodzi o to, że ja się nie angażowałam, przecież to jest jakiś śmiech na sali. Ja ponad normę się angażowałam. Wejdź na mojego Instagrama, cofnij się do tamtych czasów. Postów związanych z Fame M M A wstawiłam ze dwadzieścia. Nikt z federacji chyba w historii nie wstawił tylu postów, co ja. Wszędzie oni są oznaczeni. Wszędzie. Y- Do umowy, jeśli chodzi o to, to tylko i wyłącznie o reflinkach mówiłam, że zamieściłam tyle, ile było w umowie. Natomiast galę promowałam najbardziej w historii chyba do jakby podczas tamtej gali. Zawsze wszystko robiłam na czas. Nigdy nie było czegoś takiego, że oni musieli się doprosić. Kolejne kłamstwo Boxdela, że mu-, nie mogli się doprosić, bo mieli ignorancję z mojej strony. Co to są za kłamstwa? Dostawałam link od Wojtka Goli, od razu był publikowany. Ja byłam najbardziej profesjonalną osobą, e, z którą współpracowali w tej federacji. Zresztą Rozpara mówił, że jest bardzo zadowolony z tej współpracy po naszej gali. Więc to, co on gada, to jest jakieś kłamstwo. Dodatkowo nagrałam teledysk o tytule Fame, gdzie również oznaczałam i wrzuciłam właśnie pod tym teledyskiem mój reflink. Więc sorry, ale jakieś gadanie bzdur, że, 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 że ja promowałam swoje rzeczy, a nie galę, co on pieprzy. Człowieku, nawet teledysk o nazwie Fame nagrałam.
Natomiast ten teledysk walentynkowy, to datę jego premiery ja mam już ustaloną od dawna. I to, że oni mnie wpierdolili w jakąś y, ich po prostu grę, zabawę i wybijanie się na mnie, i jeszcze teraz Boxdel nawija, że ja teraz promuję swój teledysk na tej dramie. Co on pieprzy, człowieku? Ja jestem poważną osobą, poważną bizneswoman. Ja mam swoje sprawy w ciągu roku i nie będę przekładała premiery teledysku, bo oni mi robią dramę. Mogę ci przedstawić wszystkie billingi, kiedy do nich dzwoniliśmy i że oni do nas nie dzwonili. Mogę ci przedstawić wszystkie maile, dowody, które mamy. Bo ja mam wrażenie, że po prostu Boxdel to mało wie. Jego nie było na tych spotkaniach, Wojtka Goli nie było na tych spotkaniach. Oni nigdy się ze mną nie kontaktowali, a mówią, że Wojtek Gola się ze mną kontaktował. No słuchaj, to ja nie wiem, dlaczego oni tak wymyślają. No wymyślają, żeby się bronić. Ale mi wydaje się po prostu, że Rozpara i Pasternak, oni nie przekazują prawdziwych informacji Boxdelowi. No, no tyle, no.
No. Jaka jest prawda? Nie wiadomo.
Łódka, plaża, ty, idziemy w stronę słońca, idziemy w stronę słońca, od zmierzchu aż po świt. Ja jestem na wakacjach, a ty jesteś gorąca, ty jesteś gorąca, gorąca jak